Jakieś tam chicken line, te sprawy, kamienie, korzenie, podbiegi pod górę, no, dla lepszych podjazdy. Super, no bardzo szybka.
Dzisiaj rywale bardzo mocni, sam się też dobrze czułem. No, na końcówce zabrakło, ale super, jestem mega zadowolony z mojego wyniku i gratuluję rywalom.
Nie, ogólnie wszystko fajnie zagrało. Nawet pogodowo myśleliśmy, że będzie trochę chłodniej, ale ogólnie jeżeli chodzi o warunki pogodowe, trasa, przygotowanie super.
Bardzo fajny wyścig w Żukowie, pogoda dopisała, fajna mocna stawka była, wyrównany wyścig. Dosyć ciężka trasa, ale było też dużo płaskich przelotów, więc trochę grupowo dzisiaj jechaliśmy. I taka rywalizacja, kilka ataków, bardzo fajny wyścig. Tutaj trzeba było kontrolować. Mimo że to nie czołówka, to i tak było dużo emocji w wyścigu.
Trasa bardzo fajna, tutaj ta końcówka bardzo interwałowa, mi się podobała.
It's a great track because it's just fast, just fast, fast, fast. Couple of technical rock gardens and then, full gas again, full gas. So yeah, awesome.